Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Dzięki za pośpiech, pieski. Pan Porter miał dziś rano niespodziewanego gościa.
Pewnie dodał miodek do tego ciasta. <laughs>
Ale teraz musimy zaprowadzić tego misia do lasu.
Hej! Wygląda jak kociak Humdingera. Chyba chce, żeby pójść za nim.
A gdzie burmistrz Humdinger? Może ma kłopoty? Rocky, chodź ze mną.
Ojej! O, dobrze! O nie, trochę wolniej!
Panie Humdinger, proszę się nie ruszać, albo ten niedźwiedź będzie pana...
Gonił? Już tego próbowałem!
Sky, potrzebujemy cię!
Oto pies, który lata! Ryder, już prawie jestem!
Poczekaj, jeszcze chwilę. Teraz!
Mam go!
Dobrze, Rocky, a teraz ciasto. Możesz sprawić, żeby latało?
Wiedziałem, że ten balon się przyda. <laughs> Spójrzcie! To latające ciasto!
Powietrzny deser! Pomoże wam wrócić do domu.
Mm, mm, dziękuję wam za ratunek.
Nie ma sprawy, burmistrzu, bo gdy ma pan kłopoty, proszę wołać o pomoc. Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon.